W nawiązaniu do jednego z moich ostatnich filmów dotyczących obrony koniecznej. Wiele osób w komentarzach stwierdzało, że dopóki nastolatek nie został zaatakowany przez starszego mężczyznę, to nie mógł on się bronić. Skoro nastolatek uderzył pierwszy, to na pewno jego zachowanie nie zostanie potraktowane jako obrona konieczna. Nie jest to prawda, co wynika wprost z artykułu dwudziestego piątego paragraf pierwszy Kodeksu Karnego. Mianowicie nie popełnia przestępstwa, kto w obronie koniecznej odpiera bezpośredni, bezprawny zamach na jakiekolwiek dobro chronione prawem. Kluczowy w tym materiale zwrot to bezpośredni zamach. Jak wskazuje Sąd Najwyższy, bezpośredniość zagrożenia wchodzi w grę również wówczas, gdy istnieje wysoki stopień prawdopodobieństwa, że zagrożone atakiem dobro zostanie zaatakowane natychmiast w najbliższej chwili. Zamach wtedy jest już bezpośredni, kiedy z zachowania napastnika jednoznacznie można wywnioskować, iż przystępują do ataku na określone dobro zindywidualizowane oraz że istnieje wysoki stopień prawdopodobieństwa natychmiastowego ataku na dobro. Upraszczając temat do granic możliwości, nie musisz czekać, aż dostaniesz klapsa na dziąsło. Wystarczy, że w danej sytuacji występować będzie wysokie prawdopodobieństwo, że zostaniesz beneficjentem takiej pieszczoty. Wtedy możesz wykorzystać obronę konieczną. Oczywiście w praktyce to może być wyjątkowo trudne do obiektywnej oceny. Niemniej przykładowo można przyjąć, że jeśli ktoś zdecydowanym krokiem leci na ciebie z łapami, to zachodzą podstawy do obrony koniecznej. Na zakończenie podkreślam, że obrona konieczna jest bardzo złożonym zagadnieniem i ten materiał to mocno uproszczone omówienie jedynie niewielkiego elementu całości. W tym temacie będą pojawiały się kolejne materiały. Aktualnie w planach jest film z omówieniem, czy w ramach obrony koniecznej można skorzystać z noża lub innych narzędzi czy broni. Zachęcam do obserwowania profilu.